Działa, działa Freddy FNAF? Działa Freddy FNAF! O. Lepszym ulubionym FNAFem w całej serii jest FNAF 3. FNAF 3 Lofet. To wszystko dobrze słychać?
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for
Nie, ciul. Będą się dopiero poruszać od trzeciej. Działające. To jest prawda. To jest prawda. To jest prawda. Najważniejsze. Aha. W ogóle wczoraj miałem dwie halucynacje, tak, miałem It's Me i miałem te postery z Crying Childami. Bo jak na pierwszy. Bo sprawdzałem, czy w ogóle działa ten FNAF. Ja mam myszkę Razer Viper Mini. To wygodna. Razer, tu mogłaby być twoja reklama. Wracając. Tak. Chester.
W ogóle powinienem sobie zrobić nowy cel na FNAFa 3, bo na FNAFa 2 i będziemy tak ogrywać FNAFy. Było śmieszne. O, siema. Tam. O. Kurde, co to to? To widzę, że tutaj ten jest ciekawa bardzo grafika, jak ja zmieniam ten na kamerę się. Bo ja w telefonie. Bo tutaj nie mam tego, nakładki na grę, co jest wkurzające. G trzecia to już się... No i mówiłem. On już jest. Dining hall czy jak. Okay. Dobra, poruszył się. Na backstage'u jest. No żyć koś. Ja też muszę się pod... No stary, sprawdzian z WOS-u, not very good. Very good.
Ale co on tu robi? Foxiego chyba popierdzieliło. Ziom. Gdzie jest Boniacz? Bo ja nie widzę. A, Bonnie cały czas tu jest. Dobra. Chica jest tutaj. Tak, ja jestem w ósmej klasie. Ech, to masz jeszcze rok przed potężnym wosem. Bo wos jest super, bardzo potężny. Kurde. Heh. No, o. Dwa. M. Teraz mi gada po jakimś chińsku coś. O panie, już przyszedł mi tutaj. Czekałem na niego. On odszedł chyba, tak? Tak.
O, co? Co tam robi Foxy? Nie. Ile jest procent szans, żeby Foxy się pojawił w pierwszej nocy? Tak się nie bawimy. Nie, właśnie w tym procent, że Foxy... Oh. Foxy zawsze się pojawia od trzeciej nocy, w tym problem. Jej. Tak, tymczasem Bonnie. Ten Bonnie gada po chińsku. Bo nie wiem jaki. Bardzo dobrze nazwałem ten film, a się srał normalnie. <laughs> Mongę, teraz go nie będę wyciszał.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights.
To już? No, tutaj!
There are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light. You might only have a few seconds to react. Not that you'd be in any danger.
<laughs> To się dobrze bawisz.
I'm not implying that.
Stary, jak ja się bardzo...
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
O, już Foxy może ten.
The character in there seems unique, and he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Dopiero od
I guess he doesn't like being watched.
2 do 10.
I don't know.
Śpiewaj zaraz Super Idola.
Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
Kurwa, już? Panie. Mery się zrąbały. Przez chwilę. Help. Dobra, już nie ma go. Tutaj.
Że Chica już nie. Tam jest. To jest dopiero pierwsza AM. Druga, dobra. O kurde, znowu. Jakie są na to szanse? Boże, ty. To nawet dopiero druga noc. Adios. Spoko. Trzeba się pouczyć. O. Dobrze, że wykryłem go. Chica siedzi w kuchni. Nadal tu jest. Spoko. Do zobaczenia wtedy. Jest. I on tu będzie siedział całą noc.
Baba Gaming. Nie powinno go być już. Jest normalne światło. Bo wtedy jak jest, to wtedy ma takie światło w kształcie, nie wiem, kości czy coś. Oho. Gdzie ta baba? Tu jest. Okej, co to było? Ja tylko to słyszałem. A dobra, on jest tu. Baba się zbliża. Się zbliża. Jak babo, mam tylko 9%. Dobra.
Babo, mam tylko 2%. Ja już dedam, ja umieram. Kompletnie już umieram. Dobra. Adios. Tylko żeby mi się przyszczęściło. Jeżeli... Tak! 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 Uuu. Uuu. Tak! Yes. Fart, ale to był. Jaki fart to był? Ja Ta baba tak przed... Biała tak. Drzwiami. O pierdź. Trzeba to skupować jeszcze. <laughs> Dokładnie. To jest zero skilla robione. Ta baba się już raz. Co się dzieje?
Hello, hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this long.
Umiesz to baba. Pierwsza.
I mean, you know, they usually move on to other things by now. I'm not implying that they died.
Dopiero 12, ja pier...
That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea.
Real.
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
Znaczy real.
You know, go limp.
Try and playing dead.
Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught.
Spróbuję chociaż dotrwać do czwartej nocy, bo będę srał w gaciach zaraz.
Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Się baba rusza. Nie pozwoli. Dobra, ona w kuchni. Tak ma być, tak. Nie, nie, najważniejsze, żeby mi nie... O, no. I. Będzie ta baba.
Okej. Czarnaś power. Czyli tylko baba się teraz. Okej. Jego. A. Ej, wiem, że Freddy się poruszył. To mnie ta noc i ja idę. Ja sobie zrobię przerwę i wtedy. Jak będzie baba się tylko poruszać, to będzie ok. Typie. Chyba. To jest, nie? Nie. Freddy. Fuck. Dobra, mamy mały problem. Freddy tutaj. Baba idzie na backstage'u, stary. Ten. Dobra, odpaliła się cała trójka. Fuck. Stary będzie się poruszał jak ten. Zapomniałem, jak działa Freddy. Problem. O Boż. Ja zapaliłem. Zapala światło. Stawia ich. Sobie myśl. Dobra, poruszę. Już działa, działa. Działa, stary. Ja nigdy nie porzucę.
Tak, nie, tak. Nie, nie, nie. Oj, nie, nie, nie. Ja taki nie jestem. Weganik widzę. Ten. No pewnie. Ja z DF Baronem mam teraz wspólny kanał na YouTube. Ogarniamy sobie odcineczka. Najbliższy czas. Ono jest też właścicielem tego serwera. Wiem, że się... Dobra, działajcie. Aktualnie was potrzebuję. No bo tak, tak ci powiem. Baronik chodzi, miał trzy konta. Jedno zostało zhakowane, drugie zostało zhakowane. Teraz jest na trzecim. I z nim wczoraj rozmawiałem. Siedzi. Mam 25%. Czwarta AM. Ciekawie. Ścina. O, poruszył się? Nie. O! Gaming. Chyba B. Babo! O dobra, go nie ma już, go już nie ma. To jest. No. Pa! Widziałeś to? JQ.
2% mam tylko. Help. Help. Dobra, teraz tylko RNG mnie uratuje. O Boż. Proszę was. Please, I beg. For Kustosz, Kustosz God. God. Proszę was. RNG. Ratuj. Tu, tu, tu. O nie. Tak! Tak! RNG! RNG Kustosza. RNG Kustosza. Widzicie, to jest RNG Kustosza. Jestem zbyt potężny. Jestem zbyt potężny. Nikt mnie nie zabije. No kurde, mam farta. No mówię ci, to jest Bóg Harnasia i Kustosza. On mi pomaga. On mi zawsze pomaga. I będzie mi zawsze pomagał. Dobra, tutaj będę stopował, bo mam też zrobić parę rzeczy. I no, matematyka. Nie fajnie, nie fajnie. Więc ja tutaj się będę żegnał. Adios. I pewnie do dzisiaj jeszcze. Siema.
Oh, hello, hey.